Halo? Jest tu kto? No ja jestem, ślepoto. A, ty, dobra, dobra. Tak w ogóle, gdzie jest nauczyciel? Co jest tak mało? Nauczyciel powinien chyba zaraz przyjść. A gdzie Marcin i Damian? Nie wiem, chyba chorzy. Tak, chyba chorzy jednak. 5 minut później. Gdzie jest ten nauczyciel? Nie wiem. Co tak długo? Ja nienawidzę czekać. Ej, cicho, chyba idzie. Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry. Nie chce mi się mówić dzień dobry. Spokojnie, nic nie szkodzi. Ja jestem nauczycielem od... O! Od przewracania się. Ha, ha, ha. Au! Nawet się poślizgnął, no co za gnojek. Hej, nie jestem gnojkiem. Jestem nauczycielem z dziwną głową. Dlaczego dziwną? Au. Pana głowa mnie przewróciła. Nie, bo to był po prostu zbieg okoliczności. Dziwną dlatego, bo pam, pam, pam. Obraca mi się jak sowa. Wow. Dobra, ja dojdę tylko do biurka i zaczynamy lekcję. O! Wow, wow, wow. Panie nauczycielu! Panie nauczycielu! Pomocy! Szybko! Co się stało nauczycielowi? Musimy tam szybko pobiegnąć. Ojeju. Rozpadł się! Nauczyciele się nie rozpadają. Wiem, to jakiś zbieg okoliczności. Chyba się przewróciłeś o krew. Wiem, fuj. Fuj, jeszcze raz, dlatego bo leży to ciało. Co my teraz powiemy innym nauczycielom lub dyrektorowi? Nie wiem. Chodźmy do pani z pielęgniarki. Co ja mówię? Wiem, dziwne. Do pani sprzątaczki raczej. Au, au. Kurczę, wszyscy się tutaj przewracają. Au. Au. Teraz to krew.
Pani sprzątaczko! Tak. Nauczyciel nam się rozpadł. To prawda. Nauczyciele się nie rozpadają, nie róbcie sobie ze mnie jaj. Ale my nie robimy jaj. To co robicie? To co robicie? Mówimy prawdę. No dobra. To jak mówicie prawdę, to idziemy zobaczyć do waszej klasy. A tak w ogóle powinniście być na lekcjach. No ale nauczyciel nam się rozpadł. To idziemy. Gdzie jest jego ciało? Jest tylko krew. No i co kłamiecie? O! Patrzcie, jaka śliska ta krew. Ojeju, kłamiecie, pewnie jakaś farba lub coś. Zaraz to zmiotę. I tego tu nie będzie. Au! Znowu się przewróciłem. Au! Idź już, idź już do swojego kolegi. Ała! I pani też się przewróciła. No i co? Co my mamy zrobić? Pomocy! Nie wiem, nie mamy nikomu to zawiadomić. Pani sprzątaczka nam nie wierzy. No to więc, co robimy? Na inną lekcję. Uwaga, uwaga! Mówi wasz dyrektor. Lekcje zostały skrócone. Wszyscy uczniowie, którzy są w szkole, proszę o wyjście do domu. Dziękuję. O patrz, mamy iść do domu. Dobra, to chyba idziemy. No. Ojeju! Co? Nie widzisz tego? Pani sprzątaczka tu leży.